Dzień dobry wszystkim. Poniedziałkowe rozmowy przy kawie. Ja mam swoją w kubeczku, zrobię sobie łyczka. Dzisiaj nie, nie poszedłem do Five to Go. Po prostu wziąłem kawę ze sobą. No i będę sobie spacerował i opowiadał do Was w dzisiejszym filmie. Ale muszę wziąć telefon, mam tutaj artykuł. Chcę go, będę go Wam za chwilę czytał, ale yy, na razie tytuł, sam tytuł. Siedemnastolatkowi grozi więzienie za kanapkowy przekręt. Zyskał na nim pięć złotych. Jak czytam takie rzeczy, to po prostu dostaję jakiegoś takiego nerwa. Nie chcę już się wyrażać brzydko. Nic. Zaraz będziemy czytać cały artykuł i się odnosić do całej sprawy. Zapraszam Was na dzisiejszy film. Zaczynajmy więc czytać. Nawet osiem lat więzienia może grozić siedemnastolatkowi, który w jednym z mieleckich sklepów nakleił na kanapkę z bagietki naklejkę minus pięćdziesiąt procent. Zapłacił za nią o ponad pięć złotych mniej niż powinien. Policja przypomina, że przy przestępstwie doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem wartość przedmiotu nie ma znaczenia. Rozumiecie to? To nie ma znaczenia wartość przedmiotu. Czyli można kraść na miliony, mogą być miliony gdzieś tam rozpieprzane, jeśli chodzi o pieniądze z budżetu polskiego podatnika i wtedy nic się nie dzieje, tak? Można siedemdziesiąt milionów wydać na głosowanie, które się nie odbyło. No i co? Czy coś się stało? No nic się nie stało. Przecież nic się nie stało. Ważna jest kanapka. Ważna jest kanapka w promocji po prostu o pięć złotych! pięć złotych taniej. No normalnie za takie rzeczy, jak my będziemy wsadzać do więzienia, no to chyba większość z nas będzie gdzieś tam <laughs> siedziało, tak? Ja nie mówię, że ja robię takiego rodzaju gdzieś tam rzeczy, ale wiecie co, no jesteśmy tylko ludźmi. Dobra, czytajmy dalej, bo mm, co tutaj można... Będziemy to komentować, tak? Jak poinformowała w środę e, P O, P O, Platforma Obywatelska? <laughs> Co to jest P O? Nie wiem. Skrót, rozwiniemy go sobie może później, zobaczymy. Może jakaś policja. O, oficera prasowego mieleckiej policji, e, młodszy aspirant Bernadeta Krawczyk do oszustwa. O, jakie mocne słowo, oszustwa. Oszustwa doszło w poniedziałek w jednym ze sklepów w Mielcu. Ajent, jakie piękne słowo, ajent. Ajent sklepu zadzwonił na policję i poprosił o jej interwencję, bo jeden z klientów nakleił metkę minus pięćdziesiąt procent na produkt niepodlegający przecenie. Strasznego przestępstwa po prostu dokonał. Strasznego ten siedemnastolatek. Właśnie tutaj piszę o nim dalej. Siedemnastoletni mieszkaniec gminy Mielec Podczas zakupów nakleił na kanapkę z bagietką. <laughs> Jak słyszę słowo bagietka, to mi się od razu gdzieś tam przypomina sierżant Bagieta. <laughs> Sierżant Bagieta, wsadziłbyś do więzienia siedemnastolatka za coś takiego, czy nie? Ty, trutniu. Yy, bo już mi się ciśnienie pod, podkręca, że tak powiem. Jeszcze raz, siedemnastoletni mieszkaniec gminy Mielec podczas zakupów nakleił na kanapkę z bagietką o wartości dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć naklejkę minus pięćdziesiąt procent, tym samym narażając sklep na stratę pięć czterdzieści dziewięć, ale naraził sklep. Ciekawy jestem, co to za sklep taki. Narażony był na takie straty, który po prostu no mógł zbankrutować przez to, mogli zbankrutować. No tak, mogli, mogli. Po zakupie klient opuścił sprze- sprzedawcę i poproszony o uregulowanie różnicy w cenie, czego nie chciał uczynić, relacjonowała młodsza aspirant Bernadeta Krawczyk. Bernadetka. Co się tam tucze jeden z drugim. Dodała, że gdy młodzieniec próbował uciec, między mężczyznami wywiązała się szarpanina. No, nawet doszło do jakiejś szarpaniny. Co to nie powiecie. Przybyli na miejsce policjanci, zatrzymali siedemnastolatka i zawieźli na komendę. Podczas przesłuchania młody mężczyzna przyznał się do zarzucanego mu czynu. No, już oni tam dobrze sprawili na komendzie, żeby się przyznał. Dobrze sprawili. Oni się tam potrafią na takich rzeczach yy, po prostu odnaleźć. Oni wiedzą, jak to zrobić, żeby ktoś się przyznał. Oni wiedzą. Oni są w tym świetni, <laughs> tak. Nie mam wątpliwości. Czytajmy dalej, bo po prostu chcę już skończyć czytać ten artykuł, gdzieś tam to omówić i tak dalej. Usłyszał zarzut doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem. Za takie oszustwo może grozić do ośmiu lat więzienia. Jeszcze raz. Za takie oszustwo może grozić do ośmiu lat więzienia. Czy wy to rozumiecie? Kto pisał takie prawo? W tym wypadku obyło się bez policyjnego aresztu i po sporządzeniu dokumentacji mężczyzna opuścił komendę, dodała funkcjonariuszka. No jeszcze tego brakuje, żeby chłopaka tam trzymać. No. Policja ostrzega, oni ostrzegają. O! Bagieta, czy ty też ostrzegasz? Że zachowanie polegające na zmianie metki na produkcie w celu zakupienia go po cenie tańszej niż rzeczywiście kosztuje, zakwalifikowane jest przez polskie prawo jako przestępstwo. Kodeks karny za doprowadzenie do niekorzystnego rozporządzenia mieniem przewiduje karę do ośmiu lat więzienia. Co ważne, dla zaistnienia tego przestępstwa wartość przedmiotu nie ma znaczenia, przypomina <laughs> policja. Nie no, to jest po prostu yy, Niedowiary jakieś. To nie jest niedowiary. To jest koniec tego artykułu. Całe szczęście, że jest koniec, że nie muszę go czytać dalej, bo jak czytam, to po prostu podnosi mi się strasznie ciśnienie. O, kamera mi gdzieś tu lata. Podnosi mi się i jestem strasznie wzburzony, jak to czytam, bo wiecie co, ja pracowałem i robiłem kiedyś taki film też z mojej pracy w Polsce. Opowiadałem, jak pracowałem w Makro i tam przychodzili klienci, tak zwani złoci klienci. Oni mieli złote karty, tak ich nazywaliśmy, i każdy klient, który posiadał taką złotą kartę, miał po prostu jakieś zniżki, miał różnego rodzaju promocje większe, ponieważ kupował najwięcej. I ci, którzy kupowali najwięcej, <laughs> kradli najwięcej, tak? Taka była prawda i nie zapomnę nigdy sytuacji. Była ta pewna pani, która lubiała robić w ten sposób, że kupowała Coca-Colę w dużych tych butelkach, tam dwulitrowych czy jakichś takich, nie wiem, bo ja tego gówna nie piję. I ona przeklejała naklejki z innych Coca-Coli. Przekle- przeklejała z czteropaków na ośmiopaki, czyli jak podchodziła do kasy, to ona wtedy płaciła za czteropaka, biorąc ośmiopaka takiej Coca-Coli. No i co? I biznes się kręcił, tak? I ona zawsze szła do kasjerki, która była nowa, <laughs> bo kasjerka wtedy nie, nie wyczaiła tego, tak, tak? No jest Coca-Cola, to jest, ale nie sprawdzała, czy jest czteropak, czy ośmiopak. No i kiedyś kasjerka nabrała chyba doświadczenia już i sprawdziła i wyszła prawda na jaw, tak? No i co? Złota klientka? Kto by złotą klientkę gdzieś tam posadził do więzienia za to? W ogóle kto by wzywał policję? Nie, no nie było tak. Ona powiedziała, że no nie wiem, powiedziała, że no takie wzięła z półki, tak? Takie wzięła z półki i tyle. Tak się tłumaczyła, że tak były oklejone te Coca-Cole. Oni jej oczywiście nie uwierzyli. Ona później, nie wiem, czy się przyznała do tego, że przeklejała te metki, czy nie. Ja nie byłem przy całej sytuacji, żeby słuchać, jak klientka się tłumaczyła, ale są tak zwane opowieści, skrypty, które gdzieś tam krążą w pracy danej. I akurat jeśli chodzi o tą kasjerkę i tą klientkę, no to właśnie miała miejsce tego rodzaju sytuacja. I ta kobieta nie odpowiedziała za to w żaden prawny sposób. A tutaj sami widzicie. I wiecie co, ja sobie znalazłem numer telefonu Komenda Powiatowa Policji w Mielcu. Tak, jeszcze raz sprawdzę sobie, czy to jest Mielec. Tak, Mielec Wyspiańskiego osiem. Pięknie, pięknie. Tutaj mam numer telefonu, ja do nich zadzwonię. A dlaczego nie? Oni są po to, żeby odebrać im i udzielić informacji. Zaraz zobaczymy.
Dyżurny policji w Mielcu.
O,
Policja miała...
Dzień dobry, proszę pana, y, moje nazwisko Mora Rafał. Ja chciałem zapytać taką rzecz. Nie wiem, czy pan mi jest w stanie udzielić takiej informacji, bo przeczytałem taki artykuł i e, to się właśnie stało tutaj w Mielcu, dlatego też dzwonię po prostu nieprzypadkowo, e, że jakiś chłopak ukradł, znaczy ukradł, on coś kupił w sklepie i przykleił sobie naklejkę, e, na, na, naklejkę, że coś jest pięćdziesiąt procent tańsze, tak? I, i, i został zatrzymany przez policję. I chciałem teraz zapytać, bo ja, no, wie pan, jak czytam takie rzeczy, to po prostu jestem zaniepokojony, jakie są przepisy prawa, czy faktycznie za to grozi więzienie, bo jest to po prostu narażenie na utratę mienia i tak dalej. Jak to wygląda?
Tak jak pan sam powiedział, artykuł dwieście osiemdziesiąt osiem kodeksu karnego, e, przepraszam, dwieście osiemdziesiąt sześć kodeksu karnego, oszustwo.
Tak? No. No ale
Można sobie przeczytać w Google'ach w kodeksie karnym. Co za to może grozić, proszę pana? To są e, określone górne granice kary.
górne granice, a no rozumiem, ale, ale ten, ale, e, czyli co, czyli e, jak, bo jest też takie, wie pan co, ja się pytam poważnie teraz, bo chciałem to tak gdzieś e, e, zrozumieć po prostu prawo, jakie jest, tak? E, I jest taka, jest taki przepis też, czy coś takiego, że jest mała szkodliwość do pięciuset złotych, jak ktoś coś ukradnie, tak czy nie?
Proszę pana, y, kradzież y, mienia na y, wykroczenie lub przestępstwo to są dwa różne czyny, natomiast oszustwo, jak wskazuje kodeks karny, czyli o to, o czym mówimy, nie wskazuje wartości straty.
Tak? Mhm. Rozumiem, no rozumiem, tylko że to, to, to teraz wychodzi na to, że, że lepiej ukraść taką rzecz niż, niż po prostu oszukiwać, tak?
Proszę pana, to nie do mnie już te pytania, tylko do ustawodawcy.
No rozumiem, ustawodawcą jest polskojęzyczny rząd, to pewnie ministerstwo tam, e, nie wiem, spraw wewnętrznych, tak? Za to jest odpowiedzialne?
Proszę pana, ustawodawcą jest nasz Sejm i Senat Rzeczypospolitej Polskiej.
No, no tak, no tak, zgadza się.
To te organy, to te organy uchwalają ustawy, prawda?
No wiem, no wiem, no ale, ale jak, jak to jest, bo policja może interpretować różnie pewnie takie rzeczy, czy nie, no bo e, państwo macie, nie?
Nie, proszę pana, nie, proszę pana, artykuł, artykuł mówi jasno, więc my stosujemy się do artykułu jasno. Nie, że interpretujemy sobie jak chcemy.
Tak? Aha, czyli na przykład nie można dostać pouczenia za coś takiego, tak?
Jeżeli ktoś popełni przestępstwo, nie możemy go za to pouczyć, proszę pana.
Mhm. No wiem, no ale to już to jest takie...
Pouczyć policja może, policja może pouczyć yy, za popełnienie nie, niektórych wykroczeń.
Mhm. No wiem, no tylko...
Czyli, czyli czynów, że tak powiem, o mniejszej wadze, yy, jak to się tak potocznie mówi.
Tak. Mhm, mhm, no wiem.
Natomiast jeżeli ktoś popełni przestępstwo, to tak samo jakby pan jechał nietrzeźwy y, samochodem i y, policjant by pana pouczył. Nie może.
No wiem, no to tak, to oczywiste, no tylko, że wie pan, no są takie różne rzeczy, tam były takie różne afery wychodziły w, w tym Sejmie, że respiratory, te, te, ten pokradli tam różne pieniądze.
Nie mi o tym dyskutować i decydować.
Tak, siedem, siedemdziesiąt...
My działamy, my działamy na terenie y, powiatu y, i gminy i miasta Mielec i tutaj y, interesuje nas przestrzeganie przepisów y, prawa, ustaw i kodeksu.
Mhm. Tak, no. No ja wiem, ja wiem, ja to rozumiem, tylko że jak wie pan, słyszę, że siedemdziesiąt milionów y, wydali na wybory, które się nie, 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 nie odbyły, tak, to, to tu jest taka kwota, a tu dziesięć złotych, nie? Wie pan, o co chodzi, no.
Nie mi o tym decydować, proszę pana.
No wiem, no nie, nie, no dobra, no rozumiem w takim razie, no tak to jest, no dobrze, no to, to chyba tyle z mojej strony, to, to dziękuję za wyjaśnienie.
Wszystkiego dobrego panu życzę.
Dziękuję wzajemnie, miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia.
No i proszę, pan policjant się rozłączył. <laughs> Oni muszą interpretować. Muszę się uspokoić. Zatrzymałem się na chwilę i troszkę kawki. I wiecie co? Znalazłem numer do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. I oczywiście zamierzam tam zadzwonić. Nie waham się ani trochę. <laughs> Jeszcze tylko zmiana baterii w kamerze, bo mi pada. No i co? Rafałek ma już numer. Odnalazłem sobie. I będziemy dzwonić. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Witamy w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Jak pięknie.
Uprzejmie informujemy, że rozmowa będzie rejestrowana.
Jak zawsze.
Jeżeli nie wyrażają Państwo zgody na nagrywanie, prosimy o zakończenie połączenia.
Wyrażam, bo ja robię to samo. To działa w dwie strony. Pamiętajcie, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
Administratorem danych osobowych w zakresie nagrywanych rozmów jest Minister Cyfryzacji.
To działa w dwie strony.
Aby wysłuchać pełnego komunikatu na temat przetwarzania danych osobowych, proszę wybrać jeden.
A już wiem, już dzwoniłem do ministra cyfryzacji. Słychać kury, pieją.
Komunikat znajduje się na stronie gov kropka pl ukośnik cyfryzacja w zakładce Kontakt oraz w siedzibie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów przy ulicy Królewskiej dwadzieścia siedem w Warszawie.
Pieją kury, nie mają koguta. No. Ale zniechęcają zawsze, żeby się dodzwonić. Ale zniechęcają. Coś pięknego. No.
Prosimy poczekać na połączenie z konsultantem.
No świetnie. Jest skoczna muzyczka. <laughs> Jak ja już przywykłem do tej muzyczki skocznej takiej. Coś pięknego. Coś pięknego. Odbierze jakaś miła pani, miły pan. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun, dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du.
M S W I A, słucham.
O, dzień dobry, udało mi się dodzwonić. Jak się cieszę, bo próbowałem chyba z piętnastu minut tak na infolinii. Dzień dobry, moje nazwisko Mora Rafał. Ja mam takie pytanie, bo czy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji jest generalnie odpowiedzialne za jakieś przepisy prawa w Polsce, czy nie?
Generalnie to jest jakieś odpowiedzialne za jakieś przepisy prawa, dlatego że e, przygotowuje pewne projekty, natomiast prawo jest uchwalane w Sejmie.
Tak? Roz... Mhm. Tak, rozumiem. A czy pan jako pracownik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji jest mi w stanie udzielić takiej informacji? Przeczytałem taki artykuł i okazało się, że pewien chłopak w Mielcu w sklepie przyklei, przykleił sobie naklejkę, naklejkę na jakiś towar, który kosztował tam dziesięć złotych i że pięćdziesiąt procent taniej go kupił. Sklep go oskarżył o oszustwo i policja, y, policja go zatrzymała i, i grozi mu za to y, ileś tam lat więzienia, do ośmiu lat więzienia za oszustwo. I teraz jest taka sytuacja, bo ja dzwoniłem na tą komendę policji tam w Mielcu i pan mi powiedział, że za oszustwo jest właśnie tego rodzaju, mm, mogą być konsekwencje, tak, to jest maksymalny gdzieś tam wymiar kary, a z kolei na przykład jak ktoś ukra- ukradnie coś o wartości do pięciuset złotych, no to, to, to nie ma, to jest tylko jakiś tam niski czyn wykroczenia, tak, no i próbuję zrozumieć, w jakim kraju my żyjemy, no.
Mhm. Aha, no to wie pan co, ja panu tego nie wyjaśnię, bo to jest tak, jakby to panu powiedzieć, ja jestem pracownikiem infolinii, a pan chciałby uzyskać odpowiedź taką bardziej e, z wyższego C, także nie, niestety ja panu tego nie udzielę.
Nie. Mhm. Nie.
Ale słyszałem o tym artykule, rzeczywiście.
No właśnie, no właśnie, no bo wie pan, to, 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 jest, to jest nienormalne trochę, nie?
Wczoraj coś mi się obija.
No i szkoda chłopaka, siedemnaście lat chłopak już będzie miał gdzieś tam zepsute papiery yy, za coś, za to, że przekleił naklejkę, pięćdziesiąt procent taniej coś i, i go i za oszustwo, i więzienie, i go straszą, policja go tam wzięła na przesłuchanie. No nie wiem, czytałem to, jak czytam takie rzeczy, to mi się krew buzuje po prostu, no. No, no nie wiem.
Wie pan co, mnie też, bo ja też jestem oprócz tego, jestem też człowiekiem i, i uważam, że pewne rzeczy są nie, niewspółmierne.
Tak? Mhm. Jasne. No właśnie, no właśnie tak.
No, no tak jest, no, no, trudno się z tym pogodzić, ale tak jest.
Mhm. Tak.
Jest prawo, ale też są inni, którzy wykonują to prawo, yy, prawda, czyli policja, prokuratura, bo ta policja to pewnie nie miała wyjścia, musiała coś tam wszcząć, skoro było zawiadomienie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Yy, a to jest, a to jest zgodnie z K P K, jest to pod, pod nadzorem jakiejś tam prokuratury lokalnej, gdzieś tam w tej miejscowości.
Mhm. Mhm.
I oni będą to, to, to jakby prowadzić, no, no, no i teraz człowiek wpadł w takie tryby i, i tyle, no, no.
Mhm. Mhm. Tak.
I to jest przykre dla niego, dla rodziny i w ogóle, no.
No wiem. Mhm. No zgadza się, no tylko że próbuję znaleźć, gdzie jest jakaś sprawiedliwość, bo tu są różne takie machloje robione, wybory, wie pan, się nie odbyły, siedem, siedemdziesiąt milionów, no, no.
No, wie pan co, ja powiem panu, powiem, czy, że pan sprawiedliwości, tak filozoficznie mówiąc, to, to będzie pan długo szukał.
Mhm. No będę długo szukał, no, zgadza się, no, no niestety.
No. Niech pan, niech pan nie traci nadziei, ale obawiam się, że po, po głosie słyszę, że jest pan raczej młodszym człowiekiem, a więc ma pan dużo czasu na szukanie.
Tak, ja za, trzeba, trzeba, trzeba powtarzać, czy, czy... Tak. No, ja, czy, trzeba mówić w ten sposób, że trzeba być gotowym na najgorsze i mieć nadzieję na najlepsze.
Tak, no piękne, piękne. Także czego panu życzę, powiem tak, no.
Piękne, nie?
I sobie zresztą.
No, dzięk-, no i to dziękuję panu za miłą rozmowę w takim razie. No i tyle, to tyle.
Pro, proszę bardzo.
Miłego dnia.
Miłego dnia życzę. Miłego dnia, pozdrawiam.
Dziękuję wzajemnie. Dziękuję, dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, dajcie mi chwilę <laughs> odpocząć. No i co wy o tym uważacie? Artykuł, który przeczytałem, no jest gdzieś tam moim zdaniem po prostu, no, ma masakra, jak to czytam, jak są tego rodzaju newsy, że e, takie rzeczy mają w ogóle miejsce, tak? Że takie coś może być, że chłopaka się chce skazać, czy też mu <laughs> ktoś tam co pozdrawia po prostu, bo widzi, że nagrywam. Ale to nie wiem. Ktoś miał po prostu swój udział w filmie. Ja jeszcze sobie łyknę trochę tej kawki. Kawka musi być. Dzisiaj w kubeczku. Nagrywam ten film, jest koniec miesiąca, to <laughs> już nie chodzę kupować kawy, tak. Pamiętajcie, jak ktoś by mi chciał postawić kawę, to możecie to zrobić. Jest taka opcja tam wesprzyj na YouTubie. Nie ma musu, jak ktoś chce, to chce, jak nie, to nie. No i tak to jest, jeśli chodzi o tę kwestię. Dobrze, podsumujmy jeszcze ten artykuł. Chciałem powiedzieć, że yy, no jestem zbulwersowany tym. Przeprowadziłem miłą gdzieś tam rozmowę z panem z, z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, który właściwie no, nie jest odpowiedzialny za to. Gdzieś tam jego zdaniem, tak jak on to powiedział i się wyraził, jest wysoka niesprawiedliwość, tak czy inaczej, żebym się nie spodziewał, że taka sprawiedliwość gdzieś nastąpi. Widzicie, tam pracują też ludzie, którzy wcale nie są gdzieś tam, jak widać, z tym systemem zgodni. Nawet takie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, także tak to wygląda. Ten film miał na celu to, żeby po prostu zwrócić uwagę, że jest taki problem, problem tego typu, że my zwykli ludzie jesteśmy rozliczani po prostu za wszystko, za wszystko ponosimy konsekwencje, za wszystko chce nas się po prostu ukarać, a gdzieś tam politycy, najczęściej ludzie, którzy są jakiegoś takiego właśnie Stopnia wyższego, jak się to mówi, ważne ważniaki, tak, z malinowymi nosami, oni nie są odpowiedzialni za nic. Nie są. Mamy tego przykład po prostu na co dzień i widzicie, jak jest zresztą. Widzicie, jak jest. Dlatego, dobra, będę już kończył ten film. Zostawcie jakiś komentarz, bo nie chcę się <laughs> denerwować więcej. Mam nadzieję, że po prostu do takich sytuacji nie będzie dochodzić. Nie będzie, no bo jest to po prostu moim zdaniem jakaś patologia. Pamiętajcie też o łapkach w górę oraz o subskrypcji tego kanału. Żegnam się z wami, no i do zobaczenia kiedykolwiek oglądacie ten film, rano, we dnie, w nocy, nieważne. I dzisiejszego poniedziałku, jak oglądacie ten film, również wam życzę miłego. Ja wracam do domu, no i tyle. Pa, pa. I jeszcze na koniec taki rzut okiem na okolice, a czemu nie? Tak chciałem jeszcze coś dopowiedzieć i tak sobie myślę i mam takie właśnie mm, myśli, przemyślenia związane z tym, co dzisiaj opowiadałem do was, z tym, jak ta policja tutaj próbuje, że tak powiem, wykonywać przepisy prawa, a y, dotyczą one tylko i wyłącznie nas, nas, szarych szaraczków, obywateli. Y, I widzicie, jak to jest. Nic nie dotyczy naszych polskojęzycznych polityków, nic ich nie dotyczy. Oni są po prostu uprzywilejowani. No i co my możemy w tej kwestii zrobić? Wymienić ich wszystkich, wymienić ich i e, trzeba, trzeba to zrobić w najbliższym czasie, przy najbliższej nadają, nadarzającej się okazji, tak? Wymienić ich wszystkich na takich, którzy będą tworzyć te przepisy prawa właśnie takie, żeby były one dla nas, a nie dla nich. Tyle z mojej strony. Żegnam się z wami definitywnie. Pa! Ty, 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 ty. A od której godziny oni są w ogóle otwarci? Jest tu coś napisane? Infolinia dla obywatela. Od ósmej. Spróbujemy, wiecie co, bo tu jest podany jakiś numer, czy tu jest infolinia, ale to jest dalej ten sam numer i od ósmej on tam powinno być otwarte.
Dlaczego nikt nie odbiera? Infolinia od, dla obywatela. Godzina ósma osiem jest czasu polskiego, no.
Komunikat znajduje się na stronie gov kropka pl ukośnik cyfryzacja w zakładce kontakt oraz w siedzibie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów przy ulicy Królewskiej dwadzieścia siedem w Warszawie.
Nie. Gov. Gov. Wiecie, co to jest to gov? To jest jak government z angielskiego. Gov. Gov. Government. Government. Gov. Gov.
Prosimy poczekać na połączenie z konsultantem.
No świetnie. Czekam.